Dzień dobry Państwu. Chciałbym podziękować kierownictwu uczelni, panu rektorowi, pani dziekan i innym ważnym osobom, plus moim słuchaczom, że zostałem zaproszony na wykład inauguracyjny na naszej uczelni. Ja zaproponowałem temat Unia Europejska w czasach dziejowego przełomu. Wydaje mi się, że ten dziejowy przełom jest dla nas wszystkich jasny, prawda? Są różne określenia tego przełomu. Na przykład w publicystyce używa się określenia świat wykoleił się, wypadł z szyn. Słynny niemiecki socjolog Ulrich Beck używa określenia metamorfozy, prawda? Jeżeli chodzi o obecny stan współczesnego świata, pojęcia wziętego z biologii. Ale my chcemy się zajmować aktualnymi problemami i żeby zajmować się tymi aktualnymi problemami w czasach dziejowego przełomu, trzeba wrócić do historii. Jest tak, że w zasadzie w starożytnej Grecji Heraklit, znany historyk i filozof, użył określenia wojna jest ojcem wszelkich rzeczy. Prawie tysiąc, ponad tysiąc pięćset lat później Niccolo Machiavelli, pierwszy doradca polityczny w północnych Włoszech, zajął się naukową analizą wojen i konfliktów europejskich i stwierdził, że dają się one ująć w pewien schemat. Schemat Machiavellego ma taką główną tezę, że sąsiedzi są naturalnymi wrogami. A jak przestaną być sąsiadami w wyniku jakichś przekształceń terytorialnych i tak dalej, to ci inni, którzy się zetkną z nimi, staną się naturalnymi wrogami. No, na przykład e, Cesarstwo Rosyjskie i Cesarstwo Niemieckie, gdy zlikwidowane, czy Prusy, gdy zlikwidowana została Polska, stały się znów naturalnymi wrogami według schematu Machiavellego, ale takich przypadków było w Europie ogromna ilość. Ten, te liczne wojny znajdowały swój punkt szczytowy w wojnie trzydziestoletniej. tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem na terenie Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego. To nie było ani święte, ani nie było cesarstwem narodu.
ani z Rzymem już nie miało wiele wspólnego. To cesarstwo w wojnie trzydziestoletniej straciło trzydzieści pięć procent ludności, czyli więcej niż w czasie drugiej wojny światowej. Spustoszone zostały gigantyczne tereny, a miasto Magdeburg po szturmie wojsk feldmarszałka Tilly'ego z trzydziestu tysięcy mieszkańców spadło na pięćset siedemdziesiąt. I Magdeburg potrzebował sto lat, żeby powrócić do tej liczby stu tysięcy mieszkańców i wysoko-, odpowiedniej wysokości produkcji przemysłowej i gospodarczej. Te wojny europejskie no, stały w wyraźnej sprzeczności z chrześcijaństwem i ideą miłości bliźniego. To skłaniało światłe umysły do zastanowienia się, co można by zrobić, aby tę wojnę ograniczyć albo może i zlikwidować. Są trzy, w myśli europejskiej pojawiły się trzy generalne koncepcje pokoju europejskiego. Pierwsza koncepcja jest koncepcja hegemonii. Tą koncepcję wylansował Karol Wielki, pierwszy cesarz zachodniorzymski, koronowany w Rzymie przez papieża Leona trzeciego w roku osiemset na cesarza rzymskiego. Karol Wielki był przekonany, że pod jego władzą i silną ręką narody europejskie już nie będą mogły zwalczać się nawzajem i, i prowadzić wojen, a za swoje główne zadanie uważał nawracanie na chrześcijaństwo ludów pogańskich. Prawda? Czynił to z mieczem i Biblią w ręku. Hegemonia typu Cesarstwa Karola Wielkiego została, była kontynuowana wielokrotnie w Europie, próby, próby hegemonii. Między innymi taką próbę hegemonii podjął Napoleon Bonaparte. Prawda? A zupełnie poza ideą chrześcijaństwa, miłości bliźniego, próby takie podejmowali masowi mordercy Adolf Hitler i Józef Stalin. To tyle, jeżeli chodzi o próby hegemonii. Nikomu nie udało się sprawować na dłuższą metę hegemonii nad Europą. Inną koncepcją była równowaga sił. Równowaga sił wylansowana przez dyplomację brytyjską była realizowana na podstawie uchwaleń, uchwaleń Kongresu Wiedeńskiego tysiąc osiemset piętnaście i ustawiono takie relacje sił Europy kontynentalnej, państw, ówczesnych państw Europy kontynentalnej, aby żadna grupa nie stała się zbyt silna. Czyli żeby ugrupowania państw obawiały się rozpocząć wojnę z innym ugrupowaniem, bo liczyłyby się z tym, że jest ono co najmniej równie silne jak, jak oni sami.
Te integracje gospodarcze, ta próba równowagi sił oczywiście też nie zdała egzaminu. Ta równowaga się zawsze załamywała pod wpływem jakichś silnych przemian technologicznych i politycznych. I to skłoniło później Henry Kissingera, byłego ministra spraw zagranicznych Stanów Zjednoczonych, profesora Harvardu, do słynnego stwierdzenia, że potrzeba jest przede wszystkim integracji europejskiej. Że integracja europejska to jest jedyny sposób, aby zapobiec tym wojnom, a kluczowym punktem tej integracji jest integracja Niemiec, dlatego że Niemcy są zbyt słabe, aby sprawić hegemonię nad Europą i zbyt silne, aby można było na dłuższą metę utrzymać równowagę sił. I w tej sytuacji nie pozostaje nic innego jak głęboka integracja Niemiec w strukturach europejskich i to jest pomysł Henry Kissingera. Mitterrand, były premier, były prezydent Francji, wypowiadał się podobnie po zjednoczeniu Niemiec, którego bardzo się obawiał, ale w końcu musiał się na to zgodzić. Prezydent Francji oświadczył, że albo Niemcy staną się europejskie, albo Europa stanie się niemiecka. Prawda? No jak na razie wygląda na to, że Niemcy stały się europejskie. Metoda integracji. Co można zrobić w zakresie integracji gospodarczej? Dlatego, bo polityczna jakoś nie wchodziła w rachubę po drugiej wojnie światowej, nie wchodziła w rachubę dlatego, że nie było ponadnarodowych organów władzy politycznej. Wszystko było oparte, zbudowane na państwach narodowych. I w tej sytuacji, kiedy nie można było ponadnarodowych organów władzy wykorzystać do integrowania Europy, ogromną zaletę wykazała metoda Jeana Monnet. Jean Monnet, francuski polityk i doradca gospodarczy i polityczny, wykazał się genialną ideą realizowania integracji nie od szczytu władzy, od polityki, tylko realizowania od dołu, od przedsiębiorstw, od regulacji prawnych na szczeblu gospodarczym. Czyli nie polityka jako punkt wyjścia, tylko gospodarka. Jean Monnet argumentował, że resentymenty i awersje polityczne są jeszcze po wojnie zbyt silne, aby można było integrować narody europejskie, a poza tym ewentualne polityczne próby integracji oznaczałyby dla wielu osób będących w władzy ograniczenie ich kompetencji. I na to na pewno by się one nie zgodziły. Dlatego Monnet twierdził, integrujmy od strony gospodarki, na tym zna się niewielu i Narody, jeżeli tylko wyniki <laughs> gospodarcze są dobre, będą to akceptowały. Mianowicie proces integracyjny szedł przez te typowe fazy integracji europejskiej, ale strefy wolnego handlu, Unię celną, wspólny rynek, wspólny pieniądz i Monnet wiedział, że w tym punkcie ten, <clears throat> ten proces się kończy. Się kończy dlatego, że teraz w przypadku wspólnego pieniądza potrzebny jest centrum, potrzebne jest centrum decyzji politycznej. I tu wyłania się problem państw narodowych. Państw narodowych i gospodarki rynkowej. Państwa narodowe po drugiej wojnie światowej bardzo socjaldemokratycznie nastawione próbowały osiągnąć materialny dobrobyt dla możliwie wszystkich, czy prawie wszystkich grup społecznych. To zadanie materialnego dobrobytu jest bardzo wyraźnie widoczne w książce Erharda Dobrobyt dla wszystkich, ale także prezydent Stanów Zjednoczonych John F. Kennedy użył tego słynnego powiedzenia: przypływ podnosi wszystkie łodzie. Przez przypływ rozumiał wzrost gospodarczy, ale okazało się, że ani dobrobytu dla wszystkich nie da się zorganizować, ani wzrost gospodarczy nie podnosi wbrew powiedzeniu prezydenta wszystkich łodzi. Tutaj jest problem taki, że państwa w Unii Europejskiej, które zaczęły się integrować, doszły do punktu e, wspólnego pieniądza. Przez to wprowadzenie wspólnego pieniądza ujednoliciły, ujednoliciły swoje relacje kursowe. To znaczy kursy wymienne walut zostały usztywnione, prawda, przez wprowadzenie pieniądza euro. I dzięki temu kursy walutowe już nie mogą spełniać funkcji amortyzatora wstrząsów zewnętrznych i wewnętrznych, co czyniły przez setki lat. Z państwa słabsze, które ciągle poddawane były różnym szokom ekonomicznym i politycznym, jak Grecja czy Włochy, no stale dewaluowały swoje waluty, aby podnieść swoją konkurencyjność i w ten sposób zapewnić obecność na międzynarodowych rynkach. W momencie wchodzenia do Unii Walutowej ta możliwość dewaluacji nie istnieje. Wtedy wyłania się przed państwem, każdym państwem to zadanie amortyzowania szoków. No, przykładowo, gdy Z jakichś tam względów wojny czy złej pogody załamie się turystyka do basenu Morza Śródziemnego, to Grecja, Włochy, Hiszpania, Portugalia będą musiały skompensować osobom pracującym w hotelach i restauracjach straty ich dochodów, właścicielom też, zapobiec ich totalnej likwidacji, bankructwu, ale do tego trzeba dużych środków. I takie duże środki budżety państwowe słabszych państw na ogół nie mają. Dlatego pojawiła się w Unii Europejskiej ta myśl, że te środki muszą być wygospodarowane na szczeblu Unii Europejskiej, czyli wielkiego ugrupowania gospodarczego, które produktem krajowym brutto osiąga poziom Stanów Zjednoczonych, a nawet go wyprzedza. I to łączy się z tym, to ta, ta myśl, że trzeba to robić na szczeblu Unii Europejskiej, łączy się też z problemami środowiska. Ochrona środowiska wymaga ogromnych nakładów i jest stosunkowo bez, mało skuteczna, jeżeli robi się to w poszczególnych państwach. No cóż przyniesie ochrona środowiska w Słowenii czy Luksemburgu, jeżeli powiedzmy fabryki we Francji i Niemczech nadal zatruwają wodę i powietrze. Czyli potrzebna jest akcja europejska, prawda? Akcja europejskiej ochrony środowiska. Te, z tego wynikała idea wielkich programów ratunkowych i naprawczych. Pierwszy program to jest Friday, wylansowany przez Gretę Thunberg i panią Ursulę von der Leyen. To jest Friday for Future. Tym, tym programem, ten program lansowany przez Gretę Thunberg przyczynił się do ożywienia idei ochrony środowiska w Europie i przyczynił się do tego, że został na szczeblu Komisji Europejskiej pod kierownictwem pani von der Leyen został opracowany program Green Deal. Green Deal, czyli program y, uczynienia Europy kontynentem, który nie, nie produkuje już dwutlenku węgla do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, czyli nie zatruwa atmosfery. Te produkcja dwutlenku węgla, która tam występuje, zostaje w tym programie, ma być absorbowana przez lasy i techniczne urządzenia, które pozwalają dwutlenek węgla ściągnąć z atmosfery. Ten program Green Deal pani Ursuli von der Leyen, ale inspiratorką była Greta Thunberg, on jest Opracowany i zaplanowany na jeden bilion euro. Trzeba sobie zdawać sprawę, to jest tak jak dwukrotność produktu krajowego brutto Polski. I ten program ma być finansowany głównie z kredytów i darów firm prywatnych i darów państw europejskich. Następny program, następny program to jest program skonstruowany, naprawczy, skonstruowany niedawno, w ostatnich miesiącach. To jest program ratunkowy dotyczący gospodarek Unii Europejskiej i gospodarek i ograniczenia skutków pandemii. I w tym programie, który jest zaplanowany na siedemset pięćdziesiąt miliardów euro, środki te mają być wydane możliwie jak najszybciej. Prawda? Tu już nie ma na co czekać. I program ten planowany jest w oparciu o podjęcie kredytów, podjęcie kredytów, które pozwolą no, podnieść poziom produktu krajowego brutto Unii Europejskiej z jeden przecinek jeden na dwa procent na tego rodzaju wydatki i ten program ma być koordynowany przez Komisję Europejską. Fakt, że oprócz tego jeszcze niemiecki minister do spraw gospodarki i rozwoju Gerd Müller lansuje program Marshalla dla, planu Marshalla dla Afryki. Zwraca się uwagę, że do roku dwa tysiące pięćdziesiątego w Afryce będzie żyło nie jeden przecinek dwa miliardy ludzi, tylko dwa przecinek pięć miliardów. Podwójna liczba. I jeżeli nie utrzyma, nie, nie stworzymy miejsc pracy i szans nauki pracy dla tych ludzi, to oni wszyscy będą parli w kierunku Europy. I tego chciano by ze zrozumiałych względów uniknąć. I dlatego jest ten program, który Gerda Müllera, niemieckiego ministra do spraw gospodarki i gospodarczego rozwoju, który jednak jest jeszcze tylko w fazie planowania, a nie jakichś ustaleń o charakterze decyzyjnym. W sumie można powiedzieć tak, że wszystkie te ustalenia i wszystkie programy naprawcze wskazują na to, że Unia Europejska decyduje się na wspólne finansowanie dużych przedsięwzięć. I mają być one finansowane w wysokim stopniu przez kredyt, co jest odejściem od dotychczasowej praktyki Unii Europejskiej, kiedy każde państwo finansowało swoje wydatki we własnym zakresie. Chce się podejmować kredyty wspólnie jako Unia i wspólnie je spłacać. I to oznacza podstawę przyszłych struktur państwowych Unii Europejskiej. Bo jeżeli ma się wspólny pieniądz i wspólną politykę finansową, to brakuje już tylko wspólny prezydent i wspólna polityka zagraniczna, która tak już jest częściowo realizowana. I w to przypomina mnie e, słynną wypowiedź Winstona Churchilla w roku czterdziestym szóstym, dziewiętnastego września na Uniwersytecie w Zurychu, kiedy Churchill powiedział, że jest konieczne stworzenie w Europie Stanów Zjednoczonych Europy. Jeżeli nie chcielibyśmy użyć teraz tej terminologii, którą używał, używał Churchill, to możemy mówić, konieczne jest stworzenie Federacji Narodów Europejskich. Jeżeli udałaby się, udałoby się tą federację stworzyć, to mamy wtedy zapewniony pokój w Europie na wiele dziesiątków lat. Schemat Machiavellego nie funkcjonuje, a ponura przepowiedź, przepowiednia Heraklita, wojna jest ojcem wszelkich rzeczy, straci na aktualności. Dziękuję Państwu za uwagę.